Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sirbolsik. Dzisiaj będzie filmik o turnieju, turniejach.
Skończył jedenaście tysięcy uszkodzeń, a wzrost kurczę pokaźną liczbę graczy
O co w tym chodzi, czy warto brać udział, czy to się płaci, jakie nagrody.
tego poziomu, także to jest nagrywanie nie Gra kontra ani razu jeszcze Gra
Wszystko postaram się w jednym filmiku opowiedzieć. Niestety nie mam dużo czasu, bo zaraz jest turniej. Ale tak, wchodzimy sobie w najazdy i mamy wykrzyknik, wtedy możemy dołączyć do bitwy.
oczywiście przegrać zdarzyło, choć ten wygrywałem go tylko kciuk, przegrałem wyłącznie.
No i widzimy w turnieju zakładka faza przygotowań, szturm. Wszystkie umiejętności specjalne ustawione na bardzo szybkim poziomie, czyli umiejętności specjalne szybko się ładują nam poprzez manę.
Nie ma również tutaj tą
Mana się bardzo szybko nam ładuje. Super umiejętność.
nie?
Postacie bardzo wolne, wolne z umiejętnościami. Tutaj po prostu robią furorę.
Nie spodziewał tego tutaj.
Tak jak wiemy, takie postacie są bardzo wolne.
Mega cenne.
Ale też postacie szybko, to umiejętność im się regeneruje też jeszcze szybciej, więc
Raczej jest to takie dwa razy fajnie.
tutaj po prostu jak najszybciej załadować i atakować.
pięć Thunderboltem, twórczy
Yy, turniej zaczyna się za szesnaście minut. Generalnie turniej zaczyna się zawsze w poniedziałki o dziesiątej rano, tak?
po prostu prezentuje się bardzo
Czy o dziewiątej? O dziewiątej rano.
No teraz takie kalafiorki, no teraz tak powiedział, że warzywka.
W poniedziałki. Turniej trwa od poniedziałku do piątku. W sobotę jest wolne, w niedzielę mamy fazę przygotowań, ustawienie drużyny obronnej i przygotowanie się do turnieju. No to cóż, dałajmy dołącz. Dołączanie jest za darmo, nie płacimy nic za to. W późniejszym etapie, jakbyśmy załóżmy przegrali, to możemy wykupić tak zwaną kontynuację turnieju, tak zwaną dziką kartę, której kupujemy za siedemdziesiąt pięć diamentów i dzięki temu <clears throat> bierzemy kontynuację w turnieju. Czy warto kontynuować? Oczywiście. Najbardziej, według mnie najlepiej kontynuować turniej poprzez kontynuację w drugim dniu naszym, jakbyśmy przegrali trzeci dzień, bo w pierwszym dniu jak przegramy, no to nie ma sensu, jesteśmy za słabi ewidentnie. Minimum w drugim dniu. I tak, możemy przegrać cztery razy, za czwartym porażką zostajemy wyeliminowani z turnieju i tylko możemy kontynuować za diamenty.
Przyznać, nie było to super między budynkami. Ten Thunderbolt
Dziennie mamy pięć ataków do oddania.
dużo nie
Jeżeli nie oddamy pięciu ataków, tylko załóżmy cztery, jeden atak nam przepada.
to bez przesady, nie ma się czym przejmować.
I to przez to już stracimy szansę na dobre miejsce nagrody.
Dobra, ale weszło pięknie.
<clears throat> Dlatego oddajemy pięć ataków, nie czekamy.
Ten gościu już więcej żyć nie ma.
Yy, co dalej?
Bardzo bardzo
W nagrodach. Patrzcie, są super nagrody. Będą najlepiej być top jeden, najlepsze jeden procent.
Ja go tutaj nie
Ale jest to bardzo ciężko awansować.
to jest
Za samo dołączenie do turnieju mamy dolne dwadzieścia pięć. Żadnych nie dam ataku, mamy dolne dwadzieścia pięć.
strasznie często jest tak,
Za oddanie kilku ataków, chyba dwóch czy trzech, już wchodzimy w najlepsze siedemdziesiąt pięć.
I tutaj niestety rywale mają czas, tak naprawdę są przekupieni
Tu mamy nagrodę, ile ich jest. Pewno na pewno mamy token. Inaczej, token mamy na pewno, ale teraz pytanie, czy mamy szansę na lepszy, czy gorszy.
podstawy.
No tutaj mamy wszędzie tabelkę, nie będę tu się rozpisywał, ale co wyższe poziomy, no to mamy więcej szans na lepsze nagrody.
Czas można przedłużyć
I teraz tak.
zniszczenia strażników.
Yy, za najlepszą top jeden wiadomo jest najwięcej nagród.
Mogą tak łatwo, to tego
Sam osobiście już niejednokrotnie byłem w top jeden.
ja cały czas streamuję, tak?
Udało się mi. Nie jest to takie ciężkie, ale jeżeli ktoś ma dużo fajnych kart, to spokojnie.
Będzie gorzej. Nie mieli sami ze mną
A nawet bez dużej ilości kart można szczęściem wylosować, że nam się uda.
szansę.
Wszystko zależy od nas.
I dostali trzydzieści sekund No i
No to co? To powiedziałem ten na początku wszystko.
właśnie.
A, w tym turnieju bierzemy udział w trzygwiazdkowych kartach, tak? Bohaterach. I tylko wyłącznie trzygwiazdkowe. Nie ma możliwości brania udziału cztero-pięciogwiazdkowymi. Trzy, dwu i jednogwiazdkowe.
Dobra, został
Jeżeli nie mamy trzygwiazdkowych, bierzemy dwugwiazdkowe lub jednogwiazdkowe.
i skończony. Tutaj
I dalej, jeżeli tutaj widzimy kolory, którymi możemy grać.
tego przedłużą, ale to już raczej na
Zabroniony jest kolor niebieski.
no i to jest
Czyli najlepszym kolorem, jaki tutaj będzie do obrony, tak naprawdę będzie kolor czerwony.
wiedziałem, ale przez ten czas rzeczy zostało mi jeszcze chyba
A co to jest obrona? Za chwilę Wam powiem. Dołączono, bitwa trzynaście minut, przyspieszymy. No i teraz tak.
to ile
Ustawiamy naszą drużynę obronną w ten sposób, żeby była jak najlepsza i żeby jak najwięcej sprawiła problemów przeciwnikowi.
gra mi się i kiedy czas część ja bym
Dlatego, żebyśmy dostali punkty za każdą wygraną porażkę, wygraną, wygraną obronę dostajemy punkty.
grałem, ale najbardziej trwać
Punkty są sumowane na końcu i dostajemy za to dodatkowe punkty do naszej klasyfikacji.
To bardzo ciekawe,
Za wygraną dostajemy punkty, za obronę, za atak dostajemy punkty, za obronę dostajemy punkty.
to jest naprawdę spoko. Także tak to wygląda. Dostaliśmy jeszcze szapkę
Tylko że tak, za obronę liczą się suma punktów naszych obronnych, tak? Nie jeden czy dwa dostajemy za obronę udaną super punkty, nie.
i tam
Suma, czyli załóżmy, że całą bitwę wygramy pięć obron, dostajemy kategorię A
no według mnie spoko. No i co?
i będziemy mieli najlepiej najwięcej nagród.
Wygląda nowy
I jeżeli załóżmy przez pięć obron obronimy się zero razy, dostajemy chyba F.
Thunderbolt.
Wtedy znaczy bardzo słabo dostajemy bardzo mało punktów, albo zero, już nie pamiętam.
Jego wygląda tam sytuacja bo ona jest kluczowa.
I tak dalej, i tak dalej. Od nas zależy, ile dostaniemy.
Choć mówię tam
No i co, ustawimy drużynę obronną. Jeżeli nie ma koloru niebieskiego, najlepiej byłoby zainwestować, yy, zagrać kolorem czerwonym.
odzew w komentarzach. Miłego dnia, cześć!
Głównie kolor czerwony.
Dzień dobry, czołgiści i czołgistki i czołgistki.
Ja myślę, że zrobię to. Aha, nie, przepraszam. Aha.
Witam was w omówieniu jednej z najgłupszych i najbardziej bezsensownych linii w World of Tanks. Jest to, moi drodzy, gałąź do pancerza Mark siedem, nie tylko czołgu ciężkiego średniego poziomu, to nie tylko niedowaga, ale również jest tragiczny do ekspienia.
Będę tak, no bo nie ma czerwo-, nie ma niebieskiego. No to czerwony był, będzie super. A tak naprawdę mag nam się przyda.
Nie jeśli powiem, że zaleca się wzięcie leku na ból głowy.
Yy, znaczy mag, mag nam się przyda. Yy, nasz medyk musi być, wiadomo, powinien być.
Jeżeli alimentu, oglądajcie dalej. Zostańcie widzami i lecimy.
Postać bardzo fajne.
Z tym ekspertem to chyba trochę przesadziłem, ale faktem jest, że jeżeli już czymś mi dobrze idzie, to zwykle poza losem.
Szybko, więc bardzo szybko. Mm. Wolno, sud jest wolno, ale z tym naszą specjalnością będzie bardzo szybko.
W ostatnich odcinkach chcę powiedzieć, i wygrał ostatniego giveawaya na słuchawki od HyperX. Serdeczne gratulacje dla szczęśliwca. Dziś, moi drodzy, losuję kolejny giveaway, tym razem na dwa razy po Game'a.
Nasz gar szybko, więc też bardzo szybko będzie umiał.
Tylko że zostawicie suba na kanale i zostawicie komentarz ze woli jaką teraz
I jak Harry też wolno, a będzie bardzo szybko. Wydaje mi się, że będzie fajna drużyna obronna.
ja kilka
I oczywiście tutaj ustawiamy sobie oddziały.
ja raczej nie, ale jak coś wyjdzie, no to na pewno będę po średnio.
Najlepsze oddziały, najlepszych. Widzicie, mam te same oddziały wszędzie.
Natomiast, moi drodzy, cztery na siódemce, na ósemce pięć zero dwa V A, na dziewiątce V B, pancer Zaczynamy od czterdzieści walki, wiadomo, że
Już takie robię sobie powoli oddziały pod turniej. Póki nie mam y, wyższych oddziałów, y, załóżmy y, wyższych kart, tak, pięciogwiazdkowych nie mam ulepszeń, to żeby nie tracić czasu i tak dalej, z żywności, to po prostu ulepszam sobie pod turniej.
wygląda.
Bo w każdym turnieju staram się brać udział.
Jeżeli chodzi o to, dlaczego tak to przede wszystkim dlatego, że linia ta nie jest konkurencyjna w stosunku do armii również ciekawszej radzieckiej.
No i tak, mamy drużynę obronną. I co tutaj takiego jeszcze? Na górze węglu mam ilość ataków dziennie. Energia na turnieju jest nowego. Nie możemy wykupić jej więcej.
Wydaje mi się, że porównaniu tych linii ma troszeczkę bardziej ofensywny z tyłu, tak jak w tych miejskich konstrukcjach od dziewiątego poziomu.
Ewentualnie jak przegramy, wtedy dostajemy dodatkowe punkty poza przegraną za siedemdziesiąt pięć diamentów.
I teoria jest podobne, ale w praktyce nie
Ale na przykład jakbyśmy chcieli, jakbyśmy raz przegrali, kupimy energię, yy, kontynuację i znowu przegramy, to już trzeci raz, czy drugi raz nie opłaca się kupować.
radzieckim. Także papier wyruszyłem już I co jest jednak tragiczne, to to, że wielu graczy się łapie na to, że jest napisane dwieście pancerza, sto pięćdziesiąt pancerza, dwieście pięćdziesiąt
Bo nie zajmiemy dobrego miejsca. Niestety. Dobrze, i teraz tak, co dalej? Yy, walka w najazdach, w turniejach to samo co w najazdach. Nie mamy artefaktów.
Okazuje, że większość dużo, dużo słabiej pancerzy.
Walczymy identycznie jak w najazdach.
Trochę Photoshop, montaż i tak dalej. Okazuje się, że, moi drodzy, taki budynek to nie ma dwieście osiemdziesiąt, nawet
I teraz tak, nasza drużyna obronna ma dwa czterysta trzydzieści jeden i dostajemy średnio przeciwnika porównywalnie do tej naszej drużyny obronnej pierwszego.
ósemka ma dolną wieżę, która ma sto dwadzieścia, górna
Odrobinę lepszego czy słabszego, nie ma znaczenia.
siódemka
I jak przegramy z przeciwnikiem naszym pierwszym, no to dostajemy mm,
sto siedemdziesiąt, piątka to samo, tutaj sto siedemdziesiąt mięciutko.
słabszego przeciwnika.
Myszka jak najbardziej też ma to dolną wieżę.
Za każdą porażkę przeciwnik nam się pogarsza.
I jeszcze możecie się
A jeżeli wygramy, to nam się przeciwnik ulepsza.
Gra perfekcyjnie bez większych problemów, że to pole, gdzie wchodzi, ogromne.
Dostajemy lepszego przeciwnika. I to jest ta wada, niestety. I dlatego musimy też mieć to na uwadze, że
Ale czy da się tym grać skutecznie?
jak pierwszy dzień wygramy wszystko, to w drugim już będzie ciężej dużo.
Wszystkie moje wątpliwości ma dość Zamknięte mapy.
Bo dostajemy coraz, coraz silniejszych przeciwników.
Teraz pokażę Wam, jak tutaj sytuację z ładami.
I tak, nie opłaca się u-, yy, ustawiać drużyny obronnej, bo też takie przykłady już były, że ustawimy sobie drużynę obronną tysiąc siły, załóżmy, i będziemy mieli pierwszy, y, atakujących po tysiąc.
Tysiąca. Pamiętajcie, że tylko ja na całe szczęście, że to działo przychodzi z szóstki, silnik przychodzi ten z szóstki,
Nie, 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 nie.
ładownik przychodzi, także dużo silnik przychodzi.
Tak to niestety nie działa. Sam testowałem.
Skoro to się na siódemce, tylko zakładacie rączki, to działo zakładacie na koniec
Automatycznie nam komputer daje średnią z naszego teamu i daje nam siłę drużyny obronnej do tego.
to bardzo prosto R P.
Yy, drużyna atakująca nas atakuje, więc czy my damy siłę drużyny pięćset, sześćset, dziewięćset czy pięć tysięcy, to i tak dostajemy średnią, to nam komputer wyliczy.
Jeżeli chodzi o powietrzanie, to otwiera to zaciemniony dosłacz, wentylacja chładzania, a perki są typowe, standardowe, tutaj
Bo komputer nam daje praktycznie najlepsze postacie, jakie mamy, więc więcej za bardzo nie ma jak dać.
nie ma. Luzownik jest na braterstwo, naprawa lotniczego, naprawa braterstwo strzał Gra, u kierowcy naprawa braterstwo płaszcza miażdżącego, trafiać, u radiooperatora naprawa braterstwo oczywiście
Chyba że w międzyczasie sobie zrobimy... Mm, nie, no nie ma możliwości, bo to jest aktuowo, e, robione automatycznie. To tak, to mamy. Turniej kończy się w piątek i w sobotę są nagrody za turniej o dziewiątej rano jakoś tak dostajemy.
do amunicja, dwa procent i ładownik naprawa
Są różne fazy przygotowań, tu mamy szturm, jest załóżmy, że nie ma leczenia.
to magazyn regularnie, także mając to ze sobą, mijamy do pierwszej bitwy, kiedy się okaże.
No, bardzo dużo tego, że nie pamiętam wszystkich dokładnie. Że przed każdym turniejem trzeba wejść, przypomnieć sobie, zobaczyć co jest, żeby nie było zaskoczenia, bo ostatnio sam grałem i pierwsze dwie walki zapomniałem, że nie ma leczenia.
Moi drodzy, wylosował nam mapkę Cancun i uwaga, fantastyczne ładowanie przeciwko trzysta średnio. Dlaczego Tiger P to nie jest pozytywna ładowanie?
Zaatakowałem przeciwnika magami i się nie leczyłem, zonka przeżyłem.
Ano, moi drodzy, dlatego, że pojazd ten w porównaniu nawet do Tigera jeden, to wypada blado.
Artefaktów nie wolno używać, to już mówiłem. Tutaj mamy punktację odnośnie turniejów ogólnie.
Ten ładujący ma na minutę, do tego gorzej jeździ, a pancerz, który w teorii oferuje, praktycznie jeździ totalnie nie zna się i beznadziejnie celuje, czyli no tylko musi
Sojusze, to takie pierdoły nas nie obchodzą. Wciskając tu dostajemy zasady turnieju, tak. Drużynę obronną możemy zmienić tylko w trakcie przygotowań, tak? Czyli jak już zaczynamy turniej, drużyny obronnej nie ruszymy za nic na świecie.
a większość tutaj w tej bitwie mamy bardzo szczęśliwe losowanie, więc mam nadzieję, że coś tam wybije.
Już nie ma szans jej ruszyć.
No i oczywiście pojadę takimi typowych dla
I co jeszcze? I chyba byłoby to na tyle. No, mam nadzieję, że powiedziałem wam najważniejsze rzeczy odnośnie turnieju.
To jest już tam będziemy się nawalać stu pięćdziesięciu do dwustu metrów
I cóż, no, zobaczymy się w pierwszej naszej walce, tak?
Losowości, które P będzie w stanie zaprezentować.
Będę nagrywał te turnieje.
Na pewno że będę strzelał za mało,
Mam nadzieję, że będzie fajnie szło. Będzie lipa, trudno.
niż mało, jak na
Ale tak będę nagrywał. Chcę wam pokazać, jak to będzie wyglądało.
poziomów.
Czy uda się, czy się nie uda, nagram.
Tyle. No i tutaj to
Żeby nie było. No nic, dzięki za uwagę. Do zobaczenia za pięć minut w turnieju. Pozdrawiam.